Cześć, Edyta Luiza z Lekko.Wierszem. Dzisiaj o mojej korespondencji z Wszechświatem. I czy on odpowiada? Posłuchajcie. Codziennie wieczorem, gdzieś z boku data, wysyłam w myślach list do Wszechświata, ażeby wiedział, czarno na białym, jak dziś wyglądał dzionek mój cały. I jeszcze pięknie go tytułuję. Kochany Wszechświecie, dzisiaj się czuję cudownie, wspaniale, bo przecież żyję, mam wielkie szczęście, pokłony biję. A potem jeszcze mu dalej piszę, co u mnie słychać, z czego się cieszę. Nacisk nakładam na dobre strony, aby i on był zadowolony. No bo wiadomo, drogi kolego, nikt nie chce czytać, co było złego. Każdy mój liścik jest ozdobiony uśmiechem, lekkością, zachwytem złocony. Maluję tam jeszcze swe uwielbienie, przyjemność wklejam i uniesienie. I najważniejsze, co robię z radością, każdy z mych listów wysyłam z wdzięcznością. I jeszcze dodaję ku jego uciesze, dlaczego z tych wszystkich rzeczy się cieszę. A on od rana, nawet w dzień mglisty, czeka na moje do niego listy. Więc, aby nie czekał, znów szansę mi dano, zaczęłam pisać również i rano. I zauważyłam, że on się spieszy, by mi odpisać, co jego cieszy, żebym i ja była zadowolona, szczęśliwa, wesoła i w życiu spełniona. Tak sobie razem korespondujemy. Ja w myślach wdzięczna, on niby niemy, ale odpowie człowiekiem każdym, sytuacją, naturą i słowem ważnym. Zatem, już kończąc, mój czytelniku, pisz takie listy, pisz ich bez liku, żadnej okazji już nie pomijaj i do wszechświata listy wysyłaj. Nie pomijaj żadnej okazji. Do zobaczenia następnym razem. Cześć.